Witajcie, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zakończyliśmy na wkładaniu tego ciężkiego elementu na silnik. Co wydarzyło się dalej, zapraszam do oglądania.
Dobra, nie, poczekaj, trzymaj, taka sekuruj tylko. No teraz trzeba na śruby trafić, poczekaj, wyciągnę tą deskę. Do góry lekko. A popuść. Ty jedna wlazła czy nie? To będzie trzeba. Weź rękę, no. No i trzeba by na pewno wlazło dobrze.
Teraz skręcamy śrubki.
Dawaj. Mhm. Nie ma szans w ogóle, to tu u góry jeden pasem musi, tarcza musi być już sztywna na kole. Jedynie co to sam docisk na, na skrzynię wrzucić i ze skrzyni przeci- przeciągnąć. Weź tam to tam do góry wejdziesz, tam pas leży chyba. Wrzucimy docisk, cofniemy na skrzynię.
Szło?
Pewnie.
To ciężko.
No i teraz docisk. To trzeba ojca jeszcze. Albo skocz do góry, to będziesz asekurował. Tyle nałożyć to. Chyba że ty byś tu wsadził, co? Ja bym poszedł do góry. Da radę? Czemu nie? Bo ja kurwa tą prawą ręką to nie dźwignę nic. Trzeba będzie przekręcić. To ja pasem.
Jak przekręcić?
Co?
Boże, że...
Tu? I tam, nie? Albo tu.
I teraz będziemy wjeżdżać skrzynią.
Hmm. Bo ona tam kurwa się blokuje bardzo mocno. Czekaj, idę na dół zobaczyć. Masz tu jedną bryżkę w razie co? Tą długą. Do góry dać jeszcze. Kliknąć tam ze dwa razy. O, świetnie. Jedziemy dalej. O, jeszcze się skurwiel przesunął, jo? A, bo ty kręcisz rurką, a nie możesz kręcić.
No.
Właśnie, to tam jest problem.
Mam suwać?
No. Ale to <laughs> by, trzeba ją teraz odkręcić z powrotem.
Jesz- jeszcze?
No. No.
Jak widać, już skrzynia ładnie zamontowana, wszystko pozamontowywane, osłony zostało przykręcić i można testować, czy chodzi. Musi chodzić, nie ma innej opcji. Jeszcze oczywiście kalibracja sprzęgła, bo to już nowoczesny system komputerowy, komputer trzeba podpiąć, bo bez tego ani rusz. Jak widać, już ciemno noc, ale autokar zrobiony.